Jeśli jutro się nie budzę, kto mnie będzie jeszcze szukał? Na czyim ramieniu zostanie cień po moim smutku? Jaką rolę gram w tym świecie, gdy już mówię całkiem szczerze? Zgubiłem drogę, stoję w miejscu, dusza kręci wciąż ta przestrzeń. Każdy krok prowadzi w mrok, choć udaję, że to nic. Świat się śmieje z moich ran, a ja nie mam dokąd iść. Twoje oczy puste są, odbijają tylko cień. Żyję jeszcze, ale w środku dawno już nie ma mnie. Słowa gasną mi na ustach, wszystkie kłamią tak samo. Chciałem trzymać się nadziei, ale znika razem z raną. Zamykam oczy przed światem, a on puka coraz mocniej. Nie potrafię się obronić, nawet nie chcę próbować. Jeśli jutro mnie zabraknie, nie zostanie po mnie wiele. Może echo kilku wersów, może wspomnienie w butelce. Nie wiem, czy to moja prawda, czy kolejny pusty sen, ale wiem, że coraz częściej w środku już nie ma mnie. Jeśli jutro się nie obudzę, kto mnie będzie jeszcze szukał? Na czyim ramieniu zostanie cień po moim smutku? Jaką rolę gram w tym świecie, gdy już mówię całkiem szczerze? Zgubiłem drogę, stoję w miejscu, duszę kręci wciąż ta przestrzeń. Każdy krok prowadzi w mrok, choć udaję, że to nic. Świat się śmieje z moich ran, a ja nie mam dokąd iść. Twoje oczy puste są, odbijają tylko cień. Żyję jeszcze, ale w środku dawno już nie ma mnie. Słowa gasną mi na ustach, wszystkie kłamią tak samo. Chciałem trzymać się nadziei, ale znika razem z raną. Zamykam oczy przed światem, a on puka coraz mocniej. Nie potrafię się obronić, nawet nie chcę próbować. Jeśli jutro mnie zabraknie, nie zostanie po mnie wiele. Może echo kilku wersów, może wspomnienie w butelce. Nie wiem, czy to moja prawda, czy kolejny pusty sen, ale wiem, że coraz częściej w środku już nie ma mnie.